Jest dzisiaj też okazja, aby w tym gronie porozmawiać o takim naszym na chwilę obecnym kompleksowym projekcie modernizacji, remontu dróg na terenie województwa opolskiego dla naszych mieszkańców w partnerstwie z różnymi samorządowcami, dlatego że staramy się korzystać ze wszelkich możliwych źródeł, aby drogi budować, remontować, a szczególnie wiele radości nam daje, kiedy mamy możliwość budowania naszych dróg w nowych przebiegach, takich, kiedy ułatwiają tak naprawdę bardzo, bardzo mocno życie. Ale wiemy też, że mieszkańcy doceniają to, co robimy z Funduszu Ochrony Gruntów Rolnych, to, co robimy z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Wiemy też, że inwestycje rządowe poprzez Fundusz Remontu Dróg Lokalnych są też zawsze w kręgu zainteresowań naszych samorządowców. I gdybym tak naprawdę zawsze wszystkich prosił i starał się trzymać swoich zasad, to bardzo bym chciał, żeby edukacja, służba zdrowia i transport publiczny w rozumieniu budowy dróg został wyłączony ze wszelkich poglądów partyjnych, politycznych i decyzji. Niech to będzie ciągłość dobrej pracy, dobrej inwestycji i żeby tak naprawdę zawsze mieć gdzieś w tle tego naszego dobrego działania dobro mieszkańców i rozwijających się i korzystających z firm. Szanowni Państwo, przed nami co najmniej 2 lata dobrych inwestycji na poziomie około pół miliarda złotych w województwie opolskim. Dlatego też to jest wielkie przedsięwzięcie zarówno po stronie samorządów lokalnych, ale również naszego zarządu dróg wojewódzkich, który tutaj reprezentowany jest przez pana dyrektora Horaczuka i cały zespół współpracowników. Dlatego też chcieliśmy dzisiaj Państwu pokazać króciutko, w jakim momencie jesteśmy tych ostatnich rozstrzygnięć i planów realizacyjnych.